Terapia grupowa dla osób dorosłych. W czym może pomóc? Przede wszystkim terapia grupowa dla osób dorosłych jest miejscem, w którym możemy bezpiecznie eksperymentować z nowymi zachowaniami interpersonalnymi, które potem możemy wprowadzić w realne życie. Oprócz tego terapia grupowa pozwala na lepszy wgląd w swoje emocje, myśli i zachowania, a także w emocje, myśli i zachowania innych osób. Możemy zobaczyć w takim eksperymentalnym środowisku, jak faktycznie jesteśmy odbie- odbierani przez innych ludzi i jak my ich odbieramy. Oprócz tego możemy zyskać wsparcie grupy oraz sami tego wsparcia jej udzielić, co jak najbardziej może prowadzić do pozytywnej zmiany w naszym życiu i mam nadzieję do przekucia tej zmiany na wszystkie jego obszary.